The view gets cinematic when you drive.
Nowy Renault Clio umożliwia personalizowanie większości funkcji w celu ich jak najlepszego dopasowania do preferencji każdego użytkownika. Na ekranie systemu multimediów EasyLink wybierz menu Ustawienia, zakładkę Pojazd i na koniec menu Konfiguracja pojazdu, a zobaczysz wiele różnych ustawień. W tym nowym oknie możesz określić głośność sygnału dźwiękowego pracy kierunkowskazów. Do wyboru są dźwięki cichy, średni i głośny. Na tej stronie możesz zmienić sposób, w jaki pojazd Cię wita po odblokowaniu zamków drzwi. Naciśnięciem przycisku możesz aktywować lub dezaktywować odnośną funkcję. Kliknij tutaj, aby przejść do ustawień funkcji Wycieranie szyb. To okno służy do konfigurowania różnych funkcji związanych z pracą wycieraczek w pojeździe. Naciskając przycisk widoczny naprzeciwko, włączasz i wyłączasz funkcję. Kliknij tutaj, aby przejść do ustawień drzwi. To okno służy do włączania i wyłączania różnych funkcji związanych z wchodzeniem do pojazdu. W tym celu kliknij przycisk widoczny naprzeciwko. Naciśnij ten przycisk, aby wrócić do głównego menu ustawień. Życzymy szerokiej drogi w nowym Renault Clio.